Jestem wielkim zwolennikiem teorii, która mówi o tym, że wszystko, co robią ludzie, robią po to, by utrzymać lub zwiększyć swoje poczucie własnej wartości. Mówiąc inaczej, motywacja ludzka wynika z chęci nieumniejszenia sobie przynajmniej albo poprawienia swojej samooceny, bo akurat w tym modelu samoocena i poczucie własnej wartości jest dokładnie tym samym, i kiedy przygląda się definicjom występującym popularnie, to można generalnie odnieść wrażenie, że poczucie własnej wartości można zbudować na bezludnej wyspie i zrobić to w oderwaniu od innych, i zrobić to samemu, z czym ja się kompletnie nie zgadzam. I nie mamy już dzisiaj na dobrą sprawę żadnych wątpliwości, między innymi dzięki technologiom obrazowania mózgu. Mówią, znaczy wiem już dzisiaj. Ze stuprocentową pewnością, że jesteśmy istotami społecznymi, że tak na dobrą sprawę nasz mózg w trybie domyślnym skanuje głównie w rejonach, które mówią o tym, jak my odnosimy się do innych i jak inni odnoszą się do nas. Mówiąc inaczej, tak naprawdę niemalże wszystko, co robi mózg odnosi się do tego, jak my, jaka jest nasza rola w społeczeństwie i społeczeństwa w naszym życiu. Dlatego definicją poczucia własnej wartości, czyli inaczej samooceny, która mi się podoba, jest definicja proponowana przez ludzi, którzy zajmują się tak zwaną teorią opanowania trwogi i ta definicja brzmi mniej więcej tak, ja ją teraz przeczytam. Jestem wartościowym i liczącym się współtwórcą świata, który ma dla mnie sens. Mówiąc inaczej, ta definicja mówi o tym, że żeby mieć wysoką samocenę, musisz uznać siebie za wartościowego uczestnika świata. To oczywiście nie musi być cały świat, to może być jakaś grupa, jakiś, jakiś wyrywek. Natomiast to ty jesteś wartościowym uczestnikiem jakiej rzeczywistości, w którą wierzysz. Mówiąc inaczej, poczucie wartości zgodnie z tą definicją oznacza, że ty wnosisz coś do życia innych ludzi, czy chociażby na przykład do jakiejś idei. Czyli ta definicja nie mówi tylko o pracy nad sobą. Ona mówi o tym, że trzeba wyjść ze środka na zewnątrz. Ta definicja mówi również w pewien sposób niebezpośrednio o tym, że. Introwersja jest rodzajem impotencji i na ogół osoby introwertyczne to są osoby z niższym poczuciem własnej wartości. Oczywiście pytanie, co było pierwsze: czy niższe poczucie wartości wywołało uciekanie od innych ludzi, czy uciekanie od innych ludzi wywołało niższe poczucie wartości, to można byłoby sobie rozważyć. Natomiast element bardzo ciekawy, o którym mówią psychologowie zajmujący się teorią opanowania trwogi. Jest to, że oni zaliczają samoocenę, czyli poczucie własnej wartości, jako właściwie czynnik biologiczny e, równo z tlenem, wodą i pokarmem. Czyli mamy cztery elementy biologiczne: to jest tlen, woda, pokarm i samoocena. I jeżeli teraz wiemy, że wszystko, co robisz,. Jest motywowany tym, żeby utrzymać swoją samoocenę lub zwiększyć poczucie swojej własnej wartości, to jednocześnie automatycznie to, z czym połączysz swoje poczucie własnej wartości, będzie w tym momencie narastało. A to na przykład oznacza, że jeżeli połączysz swoje poczucie własnej wartości na przykład z byciem rozsądnym. To ilość rozsądnych zachowań w Twoim życiu będzie się zwiększała. Jeżeli połączysz ochronę swojej samooceny z wszelkimi próbami ochrony ego, to będzie oznaczało, że nie będziesz podejmować ryzyka i będziesz decydować się na czekanie, kiedy można działać.